Towarzyskie spotkanie z Lechem Poznań, w końcu udało się to stworzyć tutaj na ogródku. Kibice na pewno byli szczęśliwi, czy szczęśliwi z tego powodu byli również piłkarze Warty Poznań.
Zgadza się, dla nas to jest oczywiście duża przyjemność zagrać z Lechem, szczególnie w takim składzie, bardzo mocnym właściwie, bo dawno już takiego sparingu nie było. W zeszłym roku graliśmy sparing z Lechem, aczkolwiek tam było dużo młodzieży, a dzisiaj Lech naprawdę wystawił mocny, silny zespół.
Terminarz wam praktycznie dopasował, Lech pauzował, wy pauzowaliście, bo zdobyliście trzy punkty z tego względu, że Polkowice się wycofały. Ten mecz chyba najważniejsze było w tym meczu tak naprawdę to, żeby kontuzji nie było.
Zgadza się, to raczej ten mecz służył zarówno nam, jak i im, żeby odbyć jednostkę treningową, taką troszkę mocniejszą. Wszyscy graliśmy po czterdzieści pięć minut, także o to głównie chodziło.
Zapytam się tak z czystej ciekawości, czy grając z Lechem Poznań, owszem, przegraliście, ale czy oni mogli się czegoś od was nauczyć na tą najważniejszą swoją rundę finałową i czy wy także mogliście się czegoś nauczyć na ten wasz finish?
No my na pewno więcej, szczególnie młodzi chłopcy mieli okazję sprawdzić się z zespołem z Ekstraklasy, z reprezentantami Polski i innych krajów, także myślę, że to będzie dobra lekcja dla nich na przyszłość.